Kompania Frieren dociera do wioski Fabel, gdzie długoucha Magini otrzymuje lukratywną ofertę handlową. W zamian za oczyszczenie kolejnego pomnika bohatera, elfka ma otrzymać...
背中のかゆい部分をかく魔法じゃ。
Ktoś mógłby rzecz jasna przewracać oczami, słysząc o takich zaklęciach. Jednak ja, jako osoba praktyczna, taką osobę uznałbym za nieroztropną. Bowiem nie można nie oddać szacunku zaklęciom oszczędzającym czas i ułatwiającym przyziemne domowe czynności, takie jak na przykład pranie. Ha, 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 ha! Jestem potężnym czarnoksiężnikiem! Mogę zmieniać pogodę wedle uznania i strzelać kulami ognistymi, piorunami elektrycznymi, pokazywać moją nieskończoną potęgę. Nikt nie może się ze mną równać. Ha, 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 ha! A potrafisz wyczyścić ubranie czarami? <laughs> Jestem potężnym czarnoksiężnikiem. Znajduję się ponad takimi prostackimi sztuczkami. A umiesz wyczyścić zardzewiały garnek? A po co miałbym się uczyć takich kuglarskich sztuczek, jeżeli mogę strzelać fireballami? Ha, ha, ha! A umiesz wyczarować ciepłą herbatę? Dobra, nie, nie umiem robić takich rzeczy. Nie potrafię wyczarować ciepłej herbaty. A, to mi pan nie imponuje. Do widzenia. Po dotarciu do pomnika okazuje się jednak, że wcale nie mamy do czynienia z kolejnym wizerunkiem Himmela, lecz zupełnie innego herosa, nazywanego Bohaterem Południa. Ten przystojny wąsacz stanął w pojedynkę do walki z filarami armii władcy demonów nazywanymi Siedmioma Mędrcami Zniszczenia i pokonał trójkę z nich. Z pozostałej czwórki dwójka została zabita przez drużynę Himmela, a pozostała dwójka zaginęła. Jednak do tej ostatniej dwójki należała aura gilotyna, której rządy terroru skończyły się całkiem niedawno. Czy ty nie stałaś gdzie indziej? A, nieważne. Niestety, w trakcie swojej heroicznej walki bohater południa zginął w starciu z osobistym doradcą władcy demonów, z którym szczęściem w nieszczęściu pozabijali się nawzajem. Zaś ja w tym momencie pragnę wyrazić uznanie dla foreshadowingu, bowiem Zarówno bohater południa, jak i jego śmierć z rąk siedmiu mędrców zostały już wspomniane w jednym z odcinków pierwszego sezonu. Na widok pomnika Frieren doznaje flashbacku i jak się okazuje, upamiętniony heros we własnej osobie przyszedł do elfki, jeszcze zanim uczynił to Himmel. Wąsacz zdradził jej wtedy swoją tajemnicę. Powiedział elfce, że swoją osławioną potęgę zawdzięcza darowi jasnowidzenia. Ale jakim cudem? Dlaczego ktokolwiek miałby posiadać taką zdolność, tym bardziej będąc wojownikiem, a nie jakimś czarodziejem? Zdążyliśmy zobaczyć postacie, u których talent do magii objawiał się na różne sposoby. Na przykład Fern, która posiada naturalną zdolność do ukrywania swojej obecności, albo Ubel, posiadającą moc kopiowania zaklęć od osób, które dość dobrze poznała. Być może bohater południa był kimś w rodzaju maga bitewnego, czyli takiego, który obdarzony magicznym talentem postanowił go nie eksploatować i zamiast tego podążyć drogą wojownika. W każdym razie w rozmowie z elfką Heros przewidział własną śmierć, a nim się rozstali, przepowiedział jej spotkanie Himmela. Powiedz, wierzyłaś wtedy, że to będzie prawda? Mógłbym przysiąc, że ustawiłem cię troszeczkę inaczej. Po wykonaniu zlecenia kompania ruszyła dalej, aż na ziemię hrabiego Dacha. Ze znanych sobie powodów Frieren bardzo się śpieszy, aby opuścić to miejsce. Nie daje się skusić nawet ofertą przejrzenia asortymentu lokalnych handlarzy magicznym towarem. Zupełnie jakby przed czymś uciekała. Przyczyna tego zachowania staje się jasna, gdy przed trójką wyrasta cosplayer Sebastiana Michaelisa i zaprasza ich na dwór swojego pana. Hrabia zleca Magince odnalezienie magicznego miecza chronionego przez jego rodzinę od czasów Himmela. Miecz jest obiektem pożądania ze strony demonów, które na przestrzeni lat wielokrotnie próbowały go wykraść, a teraz udało im się to po raz drugi. Pod czerwieniącym niebem trójka dociera wreszcie do spustoszonej wioski, w której wita ich jedynie zakapturzona kapłanka. Gdy zakonnica zachęca dzieciaczki do modłów, elfka profilaktycznie strzela w podłoże, odsłaniając brak zakopanych zwłok. Uznawszy, że dalsze kłamanie nie jest już dłużej potrzebne, demonica przyznaje, że zjadła mieszkańców. Następnie wyciąga skradziony miecz I przystępuje do ataku. Podczas gdy Fern nie radzi sobie za dobrze, Stark dostaje okazję, by się wykazać, a całą walkę wieńczy Frieren, dezintegrując przeciwnika z pomocą Zoltaraka. Po wykonaniu zlecenia Magini zdobywa kolejne, legendarne zaklęcie.
赤リンゴを青リンゴに変える魔法だよ。
I na tym odcinek się kończy. Ojejku, zacząłem o wiele później niż powinienem. Udało się, ale muszę kończyć, bo zaraz zrobi się ciemno. Potrzebujesz światła? Daj mi chwilę, zaraz ci poświecę. A, nie powinno być aż tak źle. Zaraz, skąd ty to wzięłaś? Moment, ty mówisz?